Tak. No i zaczniemy od zgadnięcia na same quizy, czy dobrze znasz youtuberów. Będę obserwować autora. Tak, no to pierwszy youtuber to ten. Bo to drugi youtuber to ten, a tego to już, <laughs> tego to już nie wiem, dzięki. Kto to jest Quick? Cze. Tom? O, zgadłam! Kajko. Poszukiwacz. Gdzie jest poszukiwacz? Poszukiwacz tu. Mary Kaden. Tu jest Mary Kaden. Banshee. Tu jest Banshee. I Izak jest tutaj. Stu jest tutaj. Rezi, Rezi, Rezi. Rezi jest tutaj. Lisie piekło. Ty. Little Monster. Sasurka. A, szparagi. Szparagi tu są. Gdzie jest Joczok? Tu jesteś, Joczok. Isamu. Olciak. Cybermarian. Mandzio. Gdzie jest Vertes? Vertes. Tu jest Vertes. Karolek. J. Dobrowski. J. Dobrowski. Multi Gameplay Guy. O matko i córko jest tutaj. Ro... Rojo. Rojo. Sawardenga. I Remigiusz Macieszek. Okej. Ja już skończyłam. Okej. To jest mój wynik, jak widać. Ja wam to pokażę. Proszę bardzo, piękny wynik. Pięknie. dziewięćdziesiąt osiem. No super, dzięki. Ej, zróbmy ten, quizy. Co wolisz? A, czekaj. Nie. No też kliknęłam tam. Tak, mam ten sam quiz. Czy trolujesz przypadkowych ludzi? Nie.
Ej, to jest tylko jedno pytanie? A, następne pytanie, okej. Czy trolujesz noszenie rurek przez chłopaków? Nie. A, ja, ja nie zrozumiałam, czy trolujesz. A, no to tak, tak. <laughs> Przepraszam. Czy... No, spoko. No, ja też. Czy trolujesz? No. No. Nie. Czy tro... tolerujesz adopcję dzieci przez... O Boże. Nie. <laughs> Nie wiem. No. A, no to nie. Aha, ha, ha, ha. Ja już to skończyłam. <laughs> O nie, tego nie toleruję, dzięki. Ale tam jest długie. E. Nie wiem. Coś głupiego. A, no to nie. No nie chce mi się tego czytać. Nie takie długie. Mhm.
Parę bułek masłem powinna początek
Wymyślić własne.
Nie wiem, co ja do tego mówię.
<laughs> Co byś wolał? Zbudować ul.
No. No nie, będę to może zmęczony, to sobie podróży.
Ja domek na drzewie. No, <laughs> może czy zapiąć się na wysoką górę dla zabi- Czemu same dla zabicia nudy? Ja, ja chcę nurkować. Ej, to jest taki sam obrazek, jak mam na kanale. No czemu ciągle za zabicia nudy, no? Oj. <laughs> Aha. <laughs> Po... Hotelowy pokój. No. Ale rozwalili cały dom, bo była impreza. No to jest wagon. Co byś wolał, skoczyć na bungee czy skoczyć ze spadochronem dla zabicia nudy? O Boże. Jedno. Ej, no ja bym wolała chyba ten. No spadochron, nie bungee. Bo bungee jest złe i niedobre, nie lubię bungee. Na koniec roku szkolnego drzesz książki i zeszyty. E, tak. <laughs> Żartowałam, nie drę. Przypadkowo znajduję stary pamiętnik, zeszyt, list i zaczytujesz się w nim. No tak. <laughs> Przepraszam. Piszesz do kogoś, hahaha, naprawdę nawet się nie uśmiechasz. E, <laughs> nie. Dwa pytania chyba przed tobą. Jednocześnie jak coś innego na karcie przeglądarki. Tak. <laughs> Codziennie. Kiedy jesteś sam na ulicy, mówisz do mijanych zwierząt? E, tak. <laughs> Nie lubisz spać przy zgaszonym świetle, bo trochę się boisz. E, no, <laughs> tak, tak. Ładujesz telefon, laptop dopiero wtedy, kiedy jest jeden procent baterii? Tak. Ja jakoś tak mam. Tak, zawsze tak śpię. No tak. Ja, ja właśnie też to zaznaczyłam. Dobra, dziesięć sekund mamy jeszcze. Patrycja, czekaj. Jeden. Kończymy, jej, pa!